Witam bardzo serdecznie, Agnieszka Zawada-Weiss, Product Training Manager. Dzisiaj będę miała przyjemność pokazać Wam stanowisko Beko na targach IFA 2022. Główne założenie produktów marki Beko, czyli nowej linii Beyond, to oczywiście zrównoważony rozwój, czyli sustainability, w których staramy się nie tylko i wyłącznie korzystać z naturalnych zasobów, ale również wykorzystać materiały recyklingowe. W związku z tym wykorzystujemy również do naszej produkcji materiały odnawialne, takie jak plastik pochodzący z PET, takie materiały również jak sieci, które wyławiamy z mórz i oceanów, ale również wykorzystanie kartonów, który pochodzi z recyklingu w momencie, kiedy pakujemy nasze produkty.
Get this money.
Przed nami rozwiązanie innowacyjne, czyli na razie pomysł na to, jak oszczędzać wodę na co dzień. Rozwiązanie, które zamierzamy wprowadzić również w praktyce w kolejnych latach, a mianowicie urządzenia, które wykorzystują wodę wielokrotnie. W związku z tym, że pralka pierze i do prania potrzebuje wodę, a suszarka suszy, czyli tą wodę z naszej odzieży kondensuje, możemy wodę w suszarce wykorzystać do prania. W związku z tym suszarka kondensuje sobie w zbiorniku ponad 5 litrów wody i wodę tą przekazuje do pralki. W momencie, kiedy wybierzemy program ekonomiczny, wówczas ta dodatkowa ilość wody przekazywana jest do pralki i o tyle mniej pralka będzie tej wody potrzebowała. Drugim urządzeniem, na które warto zwrócić uwagę w oszczędności wody, jest pracująca zmywarka. To ona w sobie zostawia prawie że 3 litry wody, którą wykorzystuje przy kolejnym zmywaniu. Dzięki temu na co dzień możemy oszczędzać wiele litrów wody, a w skali roku jest to ponad 1000 litrów. Oprócz oszczędności wody w dzisiejszych czasach bardzo ważne również jest zużycie energii, żeby było ono jak najmniejsze przy wykonaniu pracy o bardzo wysokiej jakości. Dzisiaj mówimy o najoszczędniejszych pralkach, jakie obecnie są dostępne na rynku, czyli urządzeniach, które można powiedzieć nie mieszczą się w obecnej klasie efektywności energetycznej. Jest to obecnie A-30. To znaczy, że dzisiejsza technologia oferuje nam zarówno skuteczne pranie, które równocześnie jest programem bardzo delikatnym i bardzo szybkim. Dlatego, że dzisiaj możemy zrobić pełne pranie w 58 minut, wówczas, kiedy jest to program szybki, uzyskać najwyższą klasę efektywności energetycznej.
Technologia AquaTech to nowoczesne rozwiązanie w pralnictwie, które zastępuje ruchy mechaniczne bębna. To właśnie zrzut wody na tkaninę powoduje, że łatwiej nam jest w tym momencie wyprać wszelkiego rodzaju zabrudzenia. Dzięki czemu pranie jest zdecydowanie bardziej delikatne niż tradycyjne prania mechaniczne, intensywne, czyli prania krótkie. Dzisiaj delikatność połączona z efektywnością to właśnie technologia AquaTech. Obecne modele linii Beyond w ramach urządzeń pralniczych, czyli pralki, pralkosuszarki i suszarki, wykorzystują parę. Tą parę wykorzystujemy zarówno w procesie prania na początku, żeby zmniejszyć zabrudzenia, ale również na końcu, żeby zmniejszyć ilość zagnieceń. W ramach suszarek jest to rozwiązanie, które zdecydowanie ułatwi nam proces prasowania naszej odzieży po zakończonym cyklu. Prasowanie nie należy do naszych ulubionych czynności domowych. Natomiast warto tą odpowiedzialność i tą aktywność oddać suszarce. Dzisiaj prezentujemy rozwiązanie IronFinish, które pozwala na uzyskanie nawet do 6 elementów naszej odzieży, na przykład 6 męskich koszul, które nie wymagają prasowania po zakończonym cyklu suszenia. Wówczas warto wybrać program, który nazywa się Gotowe do założenia i nasza odzież nie będzie wymagała prasowania. Zmywarka to ulubione urządzenie gospodarstwa domowego. Oczywiście obligatoryjnie zakładamy, że zmywa ona efektywnie. Ale co to znaczy dla nas efektywnie? W przypadku Beko oferujemy klientom możliwość bardzo skutecznego zmywania w dolnym koszu przez fakt, że w dolnym koszu znajduje się ramię typu Corner Intense. Jest to narożnikowe ramię myjące, które umożliwia wyrzut takiej samej ilości wody zarówno w narożnikach, jak i na ściankach. W związku z tym skuteczność zmywania w dolnym koszu w każdym miejscu jest taka sama. Dodatkowym elementem, na który warto zwrócić uwagę, jest strefa intensywnego mycia. W naszej zmywarce w 1/4 części w dolnym koszu możemy stworzyć przestrzeń, w której domyjemy bardzo skutecznie mocniej zabrudzoną patelnię, garnek, naczynie żaroodporne. I funkcję tą jesteśmy w stanie dołączyć do każdego jednego programu. Dzięki temu skuteczność zmywania nawet w programach delikatnych w niektórych strefach będzie intensywna. Lodówka jest dzisiaj największym urządzeniem gospodarstwa domowego, w związku z tym warto zwrócić uwagę na to, co nam się podoba, na design, ale również na technologie, które pozwolą nam przechowywać produkty dłużej, w lepszej kondycji.
Flagową technologią, na którą warto zwrócić uwagę, jest system dystrybucji powietrza w nowoczesnych urządzeniach NoFrost. Jest to lodówka, która zastąpiła bezpośredni nadmuch powietrza nadmuchem pośrednim, gdzie na tylnej ściance nie widzimy bezpośrednich otworów wywiewowych, ponieważ znajdują się one za tylną pływającą ścianą. Wówczas też produkty nie są schładzane w sposób bezpośredni, co też gwarantuje im brak przemrażania, natomiast oferuje klientowi bardzo równomierny rozkład temperatur w środku. Szuflada HarvestFresh połączona z szufladą EverFresh to idealny sposób przechowywania warzyw i owoców. Jest to rozwiązanie, dzięki któremu wewnątrz szuflady mamy naturalny cykl dnia i nocy. Wówczas warzywa i owoce zachowują swój bardzo dobry wygląd, ale również są w stanie produkować witaminy, witaminę A i witaminę C. Wewnątrz tej szuflady panuje również bardzo wysoki poziom wilgotności, bez skraplania się wody na dnie, dzięki czemu nie psują nam się produkty żywnościowe, ale również też nie odparowywują. Warzywa i owoce zachowują świeżość na dłużej, a my możemy cieszyć się idealnymi zakupami nawet po wielu dniach. W najnowszej linii Beyond w serii 700 będziemy klientom również oferować ciekawe rozwiązanie. W części chłodziarkowej szuflada niskich temperatur będzie osiągała również temperaturę płytkiego mrożenia, dzięki czemu przechowanie surowego mięsa czy ryb jest możliwe również w części chłodziarki. Piekarniki linii Beyond to na pewno bardzo wygodne, intuicyjne urządzenia z praktycznymi i wygodnymi akcesoriami w środku. Sama obsługa urządzenia na pewno jest intuicyjna. Wyświetlacz to wybór w prosty sposób ikon, za którymi oczywiście stoją określone źródła ciepła i funkcjonalności. Piekarnik został wyposażony w generator pary, dzięki któremu możemy uzyskać jeszcze lepsze efekty pieczenia. Bardziej wyrośnięte i puszyste pieczywa, ciasta, ale również bardziej soczyste i zarumienione mięsa. Dzisiaj wybór piekarnika to na pewno odpowiedź na pytanie, czy każdy może być w domu swoim masterchefem.